O tak.
Zagłada! Gracz został okradziony.
No ale coś źle poszłam chyba. Albo i nie.
I ten taki ładny.
Nie, tu jest coś jeszcze. O kurczę, ile tu jest dróg do wyboru. Spadajcie, glucięta.
Starty na proch!
No, ciężko, ciężko, ciężko będzie teraz. Zdrowie się zniszczyło.
O, ale ze mnie niezdara.
Wzmocnienie pancerza.
Super.
O kurde, z moim zdrowiem jest kiepsko.
Usprawnienie broni.
O!
2042?
Ujarzmienie!
O!
Ach, umieram, umieram.
Dobra, jeszcze nie umarłaś.
Usprawnienie broni.
Dobra. Czy ja mam na 5, mogę ich zabić? <laughs> Nie. Dobra, jak widzicie, znowu muszę się wracać. Jak ja to lubię. Spadajcie, gluty. Boże, coraz więcej ich tu jest. O, tu jeszcze mnie nie było. O!
Zbliża się śmierć.
No tak. Ha.
Jestem gotowa, skarbie.
Ile jeszcze żyć stracę w tej planszy? O Boże! Ledwo mnie dotknął.
Starty na proch!
Tak. O, błyskotki.
Załamany!
Lubię to.
O!
Kraksa!
Wypłata to zdecydowanie niewłaściwe miejsce.
Rzeź!
A, stąd przyszłam.
Idę na zakupy.
Ujarzmienie!
O, zostałam przeklęta.
Gracz porusza się teraz jak wieża.
Dobra.
Chaos!
Dziątkowanie.
Dobra, to nie jest najlepszy motyw. Ale i tak lepszy niż poruszanie się jak goniec.
O rany!
Chyba. Dobra, cofam to.
2042?
No już, o.
Jestem bogata?
Ty lepiej myśl, jak się leczyć, a nie jak się bogacić. Mogłabyś wymyślić jakąś miksturę leczącą.
Gracz nosi teraz maskę zła.
Ale to i tak mnie rani.
O, tak.
O Jezu.
Kraksa! Spustoszenie!
Ale ten poziom jest długi. To się coraz bardziej wydłuża. O!
Jestem blisko śmierci.
O, już zginęłam tyle razy, że już mi się nie chce wracać do początku poziomu.
Zatańczmy.
Załamane!
Super! Och, zostałam przeklęta.
Gracz musi teraz atakować z bliskiej odległości.
Ja chcę, żeby mi ten czar minął. Proszę was. Dobra. Jak to się skończy tak, że ja będę musiała ten poziom przechodzić cały od nowa, o, to nie będę zachwycona tym faktem.
Kraksa!
Błagam, mógłby być już tu koniec jakiś poziomu. Błagam. Ponad wszystko.
To już nie jest Kansas. O, tak.
Czy już wspominałam, że nie lubię labiryntów?
O, tak.
Zwłaszcza się gubić w nich.
Super.
Chaos!
Zbliża się śmierć.
Kraksa!
O, nie dotarłam.
Daremny opór.
Dobra, jeszcze jedno życie mam, chyba. I koniec.
Zrujnowanie!
Dobra, nie idę po tamte skrzynię. O, jakiś portal. No jeszcze czego, kurde.
O, tak.
Ja już myślałam, że koniec poziomu. <laughs> Aha!
Zróbmy to razem.
No tak, czas na Get Medieval, no. Jeszcze lepiej.
Wzmocnienie pancerza.
Bo jak mi się nie uda... O, proszę, jakiego mamy brzydala. To jest ten... A, nie wiem, goblin, czy co to jest, kurde. On ma jakieś rogi chyba. Jak mi się nie uda Get Medieval,
O, błyskotki.
to będę musiała cały ten poziom przechodzić jeszcze raz chyba. I chyba się potargam ze złości. No tak, a on jeszcze strzela.
To zbyt łatwe.
O, no jasne.
Zagłada! Załamany!
O nie, super.
Chcesz więcej?
Nie, no mam tak słabą broń, że to w ogóle nie ma sensu.
Ujarzmienie!
Umieram, umieram.
O. No i koniec. Koniec gry. Ej. <laughs> Mogę grać dalej. Proszę. O, nie bawię się z wami. Dobra, będę musiała przejść ten poziom 35 jeszcze raz. Oj. Nie sądziłam, że to będzie takie trudne. A jednak będę musiała chyba bardziej uważać w tych poziomach. Dobra, to zrobię to jeszcze raz, ale za chwilę. Chwilę odpocznę i zaraz do was wracam. Okej, jestem z powrotem. Pomęczymy się jeszcze jeden raz. I jak teraz mi się nie uda,
Jestem gotowa, skarbie. Co to za uczucie?
to zrobimy chyba w ten sposób. Ło.
Zrobimy w ten sposób, że... Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale wpiszę kody chyba. Bo ja... Przynajmniej te na nieśmiertelność.
Idę na zakupy.
Z tego, co widzę...
O, zostałam przeklęta.
Gracz musi teraz atakować z bliskiej odległości.
Z tego, co ja tu widzę, to ja mam 3 życia i jedno wcielenie tylko. I ja po prostu nie wiem, jak ja to przejdę. A jeszcze mnie czeka przecież walka z bossem. To po pierwsze, a po drugie jeszcze dalsze walki z bossami. No to kurde, nie starczy mi tych żyć.
Jeśli nie zauważyłeś, to mój czas ucieka.
Wiem, ale ja nie chcę atakować w ten sposób. Nie wiem, jaką drogą szłam poprzednio.
Zdruzgotany. Gracz został opędzlowany.
O, bosko. Dobra, nie idę górą w takim razie.